Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Plants vs. Zombies. Rośliny kontra zombiaki. Moi drodzy, dzisiaj zajrzymy sobie do sklepiku i mamy mnóstwo hajsu, zbierało się przez ten czas, kiedy nie nagrywałem, więc kupimy sobie nasze melony, zamrażające melony. Zupgrade'ujemy możliwość posiadania melonów tak, żeby mogły zamrażać i przy okazji sobie zrobimy coś takiego, że nasz orzeszek, śmieszek będzie mógł zostać wyleczony przez innego orzeszka śmieszka. Minigamesy myślę, że zostawię na ten moment. Pograłem sobie dzisiaj trochę survivali. Powiedzieliście mi, że po przejściu z survivali na hardzie, czy tam po wszystkich survivalach, nie będę pokazał już nagrywać tego na Survival Night i Survival Pool na zwykłym poziomie trudności, ale przejdziemy sobie to na hardzie i odblokuje się Endless Survival, co nie? Powiedzieliście mi, moi drodzy, że on jest jakiś super przejebanie ciężki, ponieważ w ogóle pojawiają się jakieś nowe zombiaki, w ogóle jest super przejebane i zainteresowało mnie to, w sumie czemu by tego nie uwiecznić, zróbmy to. Więc Survival Pool, hard. Dodatkowo wpadłem jeszcze na pomysł, że jak przejdziemy te survivale, jebniemy sobie jeden survival na mapie dziennej i nocnej, używając samych grzybów na mapie dziennej i nie używając w ogóle grzybów na mapie nocnej. To może być całkiem interesujące, osobiście uważam. Tak czy siak, co my chcemy zrobić? Co my chcemy tutaj zrobić? Czy mnie jeszcze stać na coś? Nie, nie stać mnie, powiedzmy. Dobra. Na pewno chcę wziąć słoneczko, ulepszenie słoneczek, na pewno chcę wziąć potato mine. Czy chcę zacząć naszą strategię z melonami teraz? W sumie czemu by nie? Zobaczymy, jak to będzie działać. Czyli równocześnie dajemy sobie kukurydzę, bo kukurydza jest bardzo smaczna, bardzo om nom nom nom. Jebnięcie w razie gdyby coś. I oczywiście może zrobimy coś takiego. Zamiast jebnięcia weźmiemy sobie cattail. Cattail się na pewno przyda przeciwko latającym kolesiom. Dobra, zróbmy coś takiego. Ready, 3, 2, plan, go, bang. Dobra, ogólnie nie będziemy stawiali w ostatnim rządku tych roślinek. Tak myślę, znaczy naszych słoneczek. Bo w sytuacji, kiedy się pojawią przekopujące się zombiaki, one ucierpią. Się właśnie zastanawiam. W sumie zastanawiam się, czy chcę dawać je na tyłach, czy nie. Bo teraz jakby nie patrzeć, jeżeli przekopujący się zombiak zje mi kwiatuszki, słoneczniki, to mówi się trudno, bo one kosztują tylko 50 słońca, to co to za problem? No. A gdybym postawił jakiegoś melona czy inne gówno, byłoby dużo gorzej. Jakby nie patrzeć. No jakby nie patrzeć, to tak. Dobra. Zaraz będziemy mieli nadwyżkę słoneczek, więc będzie śmiesznie. Ale wpierw musimy dać sobie kukurydzę. Kukurydza potem w sumie może nie być potrzebna. Jak już załatwimy sobie spowalniające melony. Ale wiecie, to jest kosztowne i pod względem czasu, pod względem wszystkiego. Dobra, zróbmy tak, ulepszymy sobie.
Nasz słonecznik, bo mogę. Bęk, podwójne słoneczka, super. No. Zostały nam 3 miejsca na słoneczniki, jakby nie patrzeć. Już prawie się rozstawiliśmy pod tym względem. Więc jest dobrze. Stać nas na roślinki w obronie, też jest dobrze. Melony są drogie, to może jest problematyczne akurat pod tym względem, ale to by się przydało. Dobra, jebnijmy tak. Niech będzie, jebnijmy tak. Niech bije. O, pieniążek, dziękuję. Opa, pięknie. Pięknie dostał masłem na mordę. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Tylko kuźwa potrzebuję melona. Napierdalać. No. Teraz mamy masową ilość obrażeń, jest ok. Potem będziemy właśnie spowalniali, nie będą potrzebne już te stuny, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć. Więc będzie gicik. Pytanie, czy nasza kukurydza stunuje typa. Zanim do nas dojdzie. Dobra, nieważne, mamy melon. Melon! O, proszę, poleciał stun na ryj, pięknie. Dobra, ze słonecznikami się już rozstawiliśmy, moi drodzy, tutaj nie jest problem. Teraz przede wszystkim zrobić tak. Zaraz postawimy kolejną kukurydzę, to są zwykłe zombiaki, nie ma problemu z rozwaleniem ich. Będzie gicik. Dobra. Te ulepszone melony muszą być naprawdę kurewsko mocne. Biorąc pod uwagę, że obrażenia są AOE, więc slow również. Od razu rozstawię może tak się, nie wiem, zróbmy tak. O mój Boże! Ignacy, kolego Ignacy, czemu mi to robisz? Znowu zapomniałem wyłączyć. Brawo, ogarnij się za mnie. Wow, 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 ile słońc, ile słońc, ile słońc. Dobra, w takim razie hopa. I hopa. Daj mi pieniądze, dziękuję. Dobra, jest git. Jest git, już jest wszystko pod kontrolą. Tutaj nie będę stawiał tak bardzo na kukurydzę, tak szczerze. Nie czuję potrzeby. Na wodzie nie ma aż tak super silnych przeciwników, jakby nie patrzeć. Dobra, rozstawmy wszędzie po melonie i powinno być ok. Przynajmniej na początku. Potem możemy sobie się pobawić właśnie w ulepszenie. Bo w sumie czemu by nie, to może być lepsze niż drugi melon. Tak myślę. Bęk. Ojej, oj, co ja zrobiłem? Pomocy! Dajcie mi więcej hajsu szybko! Melon, potrzebuję melona! Dobra, zajebiście. Się troszeczkę tak nie skupiłem i nie zauważyłem, że ulepszony zombiaczek leci. No i wiecie, tak się składa, <laughs> że mogło być niebezpiecznie, ale już nie jest. Na szczęście nie jest. Zróbmy tak. Lodowe melony! Oh yes. Niech będzie. Mi to pasi. Dobra, na początku z przodu rozstawimy się z ulepszonymi kwiatuszkami. Miejmy nadzieję, że podkopy nie będą jakoś specjalnie szybko. Pam, pam, pam.
Pam, pam, pam. Pozbędziemy się potem w sumie tych kwiatuszków i damy sobie cattaile. Słoneczniczków. To myślę, że jest dobry pomysł. Dobra, zróbmy tak. Bo jednak potrzebujemy czegoś, żeby zabić balony. A cattaile się do tego nadają idealnie. Wow, panie, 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 co się tutaj dzieje? Wow, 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 wow. Zdążymy zabić? Uwaga, uwaga, uwaga. Zabij, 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 proszę. Uff, udało się, dobra. Ulepszymy. Już się bałem, że mi zje mojego melona. Ale na szczęście nic się nie stało. Wow! Te AOE obrażenia działają lepiej niż myślałem. Dobra. To zamraża również przeciwników na dolnej i górnej linii, jakie jest przejebane. Holy fuck. Too strong for me, mate. No ale tak czy siak, rozstawiam się tymi melonami tam, gdzie nie mam zamrażania, bo wiadomo. Czemu. Tam, gdzie zamrażanie, tam dwa razy więcej hitów możliwych. Do wyrzucenia. Dobra, jest spoko. Generator hajsu mam niesamowicie duży dzięki tym podwójnym słonecznikom. To szczególnie będzie dobry na Endless fali. Będę musiał do Endless Survivalu ogarnąć jakąś specjalną taktykę, jakby nie patrzeć. Trzeba będzie coś ogarnąć, wycwanić się. Bo jakby nie patrzeć, trzeba będzie się przygotować pod każdą możliwość, jaka będzie. Czyli dużo metalowych typków, kolesi, którzy się przekopują, pod wszystko. I to naprawdę pewnie dużej ilości, biorąc pod uwagę ilość fal, które będziemy dostawali. Dobra. Ale na ten moment tak czy siak jesteśmy dobrze ustawieni. Mamy mnóstwo obrażeń, niesamowite spowolnienie. Ciekawe, czy w ogóle przejście tego survivalu będzie jakimś problemem. Wcześniej nie było jakoś specjalnie dużych problemów, a teraz? O mój Boże, teraz to będzie masakra. Jep. Najlepsze jest to, że przeciwnicy się nie przekopią pod naszymi roślinkami w środkowej fali. Więc to jest o tyle dobre. W środkowej fali, no w środkowej linii prędzej można to nazwać. Wow, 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 panie, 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 panie. Sio. Damy sobie orzeszka, bo tak się niebezpiecznie zrobiło troszeczkę. Mhm. Okej, no zastanawiamy się ile możemy. Nie wiem, czy warto brać pod uwagę tę kukurydzę, kiedy mamy takie spowolnienie, tak szczerze. Te melony są chyba samowystarczalne. Nie oszukujmy się, ale chyba tak.
Don't pee in the pool. Dostałem achievement za brak używania peashooterów. Dobra, ogólnie jak wygląda sytuacja? Potrzebujemy, no powiedzmy, że tego raczej to może się przydać, weźmy na wszelki. Podwójne BTTT, weźmiemy cattaile, bo się przydadzą. Weźmiemy ciebie oczywiście, to, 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 tu, to, tu, to, tam. I to. Taki zestaw itemów, standardowy. Powiedzmy. I jak cooldowny, a proszę, mogę zupgrade'ować od razu. Ogólnie trzeba będzie zrobić bardzo dużo DPS-u w bardzo krótkim czasie, bo sukinsyny na wózku będą przyjeżdżać, a to będzie dość bolesne raczej. Ale z racji tego, że będą spowolnieni, nie powinno być aż tak źle. Tak szczerze. Dobra, jebnijmy sobie tak spowolnienie, bo mogę. Spowolnienie będzie wszędzie, bang. Kiedy jest silne, najlepsze jest to, że żadne drzwi nie zblokują tego. Bo wcześniej nasze strzały zamrażające były gorsze. Z prostego powodu, jakim było to, że jak koleś szedł z drzwiami czy z czymkolwiek, to nie został spowolniony, bo te drzwi, drabina czy cokolwiek wchłaniało obrażenia. Więc wchłaniało również slow. O, czekolada? Dziękuję. Co ja mogę zrobić z tą czekoladą? Nie wiem. Nieważne. Wracając, pa. No, były blokowane przez drzwi, przez drabinę, a teraz to leci prosto na mordę. Tego się nie da zblokować. To jest chyba najlepsza taktyka, jaką można znaleźć. Taktyka, strategia. Tak szczerze. No, sorry, mamy mnóstwo obrażeń. I co się złego może stać w takim przypadku? Dobra, zbądźmy się tego, dajmy cattaile już przyszłościowo. Razy dwa, myślę, jest dobrą opcją. Wow, skoczki! Pasza won. Get the fuck out. O, oni nie są spowolnieni. Dobra, tutaj nie wolno dawać tych orzeszków, ponieważ samochody właśnie to niszczą. Dobrze wiedzieć to przyszłościowo. Bardzo dobrze to wiedzieć. Boże, biedaki nie mogą ruszyć dupska nawet. No dobra. Więc pozbądźmy się tego, dajmy to. Zróbmy tak. Czyli orzeszki dajemy w trzeciej linii od tyłu, że tak to ujmę. Dobra, wszystko jest postanowione, wszystko jest już ograne. W sumie to dobra, no nie wiem, będę dawać upgrade'y, bo mogę. Zróbmy tak, na środku dajmy sobie obrażenia, bo mogę. Dobra. Boże, ile tych słońc. W sumie mogę spróbować zrobić te 8000 słońc w tym momencie. Tak naprawdę. Zostawmy tylko orzeszki.
Ostatnie melony. I powinno być okej. Powinno być okej. Dobra. Może się uda uzbierać 8000 hajsu, chociaż my mamy zdobyć 10 flag, jeżeli mi pamięć nie myli, na tym survivalu, co nie? Coś takiego. 10 flag jest. Więc okej. Spróbujmy uzbierać 8000 hajsu. Wtedy dostaniemy achievement. Czemu by nie? Czemu by nie spróbować? Why not? O, poszło won! Nie będziesz mi ich bić. Dynie się w takim przypadku przydają. Ojej, ile hajsu. Pięknie. Oh yes. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, mamy już 1000 hajsu, 8 kafli nie będzie ciężko zdobyć. Z takim tempem, jak tam hajs cały idzie. Dobra, przede wszystkim. Oj, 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 mam mokrą podłogę, co się stało? Coś mi się rozlało? Ach, mech, mniejsza. O, są już gargantuły. Uuu, to może być ciekawe. Czyli tutaj już mamy gargantuły, czyli faktycznie to jest już wyższy poziom. No. To mi się podoba osobiście. To mi się podoba. Więc weźmiemy sobie to i to w razie... Pfu, i w razie to, gdyby się coś rozjebało. Damy dynię, damy to, damy w dużo wybuchów. I możliwość slow myślę, że będzie dobrą opcją. Myślę, że będzie bardzo dobrą opcją w tym momencie. I Lilpad. Poza tym to chyba niczego nie potrzebujemy. Tak myślę. Upgrade tych przyjemniaczków może być niezły. Dobra, to chuj z tym. Weźmiemy, zrobimy tak. Dobra, nie ma żadnych podkopów, to wyjebane. Zrobimy w ten sposób. Masowe zamrażanie, duży burst na gargantuły może być dobrym pomysłem. Może być bardzo dobrym pomysłem. W sumie upgrade'ować te dynie będę akurat. Melony, dynie mniejsze. To nie jest zły pomysł. Jakby nie patrzeć, czym więcej slowów, tym więcej slowów. A nuż będzie miał jakiś value? Cholera wie. Dobra, ale wiem, że są gargantuły, więc może być ciężko. Może być ciężko. Wziąć kolce potem nie jest złą opcją. Później. Może faktycznie nie być złą opcją. No, przeciwnicy nie mogą się ruszyć kompletnie przez całe, które zadajemy. Jest akurat bardzo elo. Nie no, tyle hajsu. Proszę, 8 kafli będzie easy. Potem pozbędziemy się kwiatków i damy więcej obrażeń. Bo mogę. Cóż, burst jest taki, że myślę, że nad gargantua się złoży. Tak szczerze. Tak szczerze myślę, że to jest prawda. No. Dobre.
Ale ta generacja słońc, jakie to jest ogromne. Te podwójne kwiatki są tak kurewsko silne. Podwójne słoneczniki. Holy fuck. Dobra. Skończy się ta fala, będziemy mieli jeszcze 4000 słońc. I dużo więcej pieniędzy. Co też jest bardzo na plus. Kolejnym naszym zakupem myślę, że mogą być te wielkie kukurydze. Jeżeli dotrwamy do tego. Bo ulepszenie takich zwykłych kukurydz jest... Jak to się nazywa? To jest takie wielkie i jebutne działo. I chciałem to wykorzystać. Chciałem to wykorzystać. Zobaczcie, jak to wygląda. No dobrze, na ten moment jest wszystko prawilnie. Ulepszymy sobie tak. O, jest gargantua. Zobaczmy, jak bardzo jest w stanie przeżyć. Dostał stuna, dobra. Jak szybko on ginie? O, kolejny stun. Bardzo dobrze dla nas. Paszowon. Dobra, jest prawilnie. Wow, kolejna gargantua się pojawiła. Sio, sio, sio. Wow, ich jest więcej. Zdecydowanie więcej. Dobra. Ej, ich jest naprawdę całkiem sporo. Dobra, to już nie są przelewki. To zdecydowanie nie są przelewki. Te stuny nie są złe, jakby nie patrzeć. Ale czy są wystarczająco dobre? Dziękuję. Do cholery mi ta czekolada. Chyba więcej melonów będzie lepszą opcją. Tak myślę. Wiecie? Chyba ta. Mamy wystarczająco obrażenia, żeby go zatłuc. A nasze obrażenia są małe, więc na te kilka gargantów wleci, to jest okej. No. Masowe melony OP. Najsilniejsze możliwe rozstawienie ever. Zdecydowanie. Z ciekawości mógłbym ich zamrozić, ale w sumie chyba nie ma potrzeby. Jak tak patrzę. Zbieramy do 8000 golda. Taki był mój plan i tak pozostanie. Przestań rzucać! Dobra. Easy peasy. Dawaj hajs. 5000. Pięknie. Jeszcze 3 kafle. Jeszcze 3 kafle. Więcej gargantu, przekopywanie się, no i tutaj się zaczynają robić problemy. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Wyjebane na kwiatki myślę, że niezbyt wyjebane. To, kuźwa mać, co ja chcę zrobić, żeby...
Spike Weedy. Mogę dać Split Pea. Na upartego. Bo to będzie zabijać tych sukinsynów z tyłu. A czy to jest wystarczająco dobre? O, pa, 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 pa. Na pewno damy sobie to i to. To i to powiedziałem. Na upartego mógłbym wziąć to gówno. To zabija tych przeciwników, zanim cokolwiek zrobią. Albo mógłbym dać Spike Weedy i ochronić dynią. Dobra, wezmę to, nie będę kusić losu. Następnie co dalej? Czyli rozumiem, że nam się trochę generacja hajsu skończy. Regeneracja mniejsza. Weźmiemy berścik, myślę. Zrobimy tak, w razie gdyby coś się niefajnego stało. Albo wiecie co? O, zrobimy tak. Będziemy mogli też dosięgnąć tych ostatnich kolesi. Dobra, zróbmy coś takiego. Miejmy nadzieję, że to jest dobry pomysł. Ready, set, plant. O, tutaj jeszcze nie zdążyła upaść. Gargantua. Dobra, zbieramy ile hajsu się da. Zanim będą przekopki. Bo tak. Trzeba zbierać 8 kafli, żeby mieć achievement. Taki jest nasz plan. Taki jest nasz plan. Hajs się szybko zbiera, to jest ten plus. Potem będzie mieli mniejszą ten. Mniejsze generowanie słoneczek. 8 kafli hajsu to jest w pizdu, więc nawet jak pozbędziemy się wszystkich słońc, to nie jest to problem w żadnym wypadku. To w żadnym wypadku nie jest to problem. Te będy są trochę wytrzymałe. Zdążą dojść do orzeszków, ale to nie problem. To akurat nie problem. No dobra. 6350, jest git. Niecałe dwa kafle zostały. Jest dobrze. Tak długo jak nie zaczną się podkopki.
Prawie 1000. Jeszcze został. Goddammit, szybciej! Walka z czasem, kuźwa. Zbierasz hajs, zanim podkopki się zaczną. I to tak serio. Brains? 1000 hajsu! Nie możemy wydawać pieniądze. Już nie tak dużo. Teraz będzie fala i będą podkopki pierwsze. Fuck. Jestem tego pewien. Dawać pieniądze. 600, 600, 550. Szybciej! Fuck! No i zaczęło się. Dobra, jebać to. Zróbmy tak. Dobra. Chyba jest pod kontrolą. Że tak to ujmę. Chyba zdążymy uzbierać. Nie masz tylu podkopek. Dobra. Może jest. Fuck. Umrzeć. Wow! Ci przyjemniaczki atakują. Te kotki nasze atakują również. Zajebiście. Również napieprzają w te mędy. Dobrze, bardzo dobrze. Zajebiście. To się nazywa współpraca, moi drodzy. Dobra, już nie mamy prawie tych słoneczek. Wciąż jednak. Rozstawiliśmy się wszędzie, gdzie mogliśmy. Tymi piszutterami. I zawsze to jakaś dodatkowa forma obrażeń. Mała, ale zawsze. Więc niech będzie. I proszę, ostatnie słoneczko. Give me that shit. Yeah! Jest achievement, zajebiście. Dobra, myślę, że możemy się teraz rozstawić w ten sposób, zwiększając sobie obrażenia. Będzie okej. Co to jest? O mój Boże, co on ma na łapie? Zajebać go. Nie, nie bij, fuck you. Patrz on. Nie będziesz tykać moich orzeszków. Orzeszków. To jakaś silniejsza wersja, czy co? Cholera wie. Cholera wie. Aj. Napieprza sukinsyn. Trzeba zwiększyć obrażenia. Na cholerę im pieniądze, już nie są mi potrzebne. Zabić. Dawać. Dawać damage. Jest okej. Mam wystarczającą ilość pieniędzy, żeby się tak bawić.
Więc jest giciok. Nie wiem, czy tutaj on to zjada, ale zostawmy dynię tutaj. Ulepszmy więcej zamrażaczy, czemu by nie. Te słoneczka myślę, że zostawię sobie. Woda nie jest tak nastawiona mocno na atak jak inne linie, a jednak troszeczkę generacji hajsu się może przydać. Jednak, dobra, ostatnie dwie fale teraz będą. Więc... O, już nie ma gargantu. Nie ma przekopywania się. Serio, to jest super słabe, co tutaj się dzieje. Więc weźmiemy sobie typowe rozstawienie takie. Dobra, dobra, rozwalanko, rozwalanko. A, jest k. Jest zdecydowanie k. W ogóle nie było żadnych latających zombiaków, ani nic. Ani nic takiego. Coś jeszcze chcę wziąć? Nie, w sumie cokolwiek. W sumie cokolwiek. Są drabinki, to może być leciutki problem. Rozstawmy się wpierw tak. Żeby zadawało to obrażenia, czemu by nie. The zombies are coming. Spowolnione zombiaki będą dodatkowo obrywać od spikeweedów. Co jest ok, jak najbardziej ok. Potrafi to zadać niezłą ilość obrażeń łącznie. Niech będzie w ten sposób. Niech będzie. Dobra, rozstawiliśmy się tutaj, zajebiście. Nie wiem, czy chcę rozstawić tutaj kolejne orzeszki, czy więcej spikeweedów. Niech będzie więcej spikeweedów. Brzmi jak plan. A widzicie? Są drzwi, ale jest spowolniony, GG. Niech będzie więcej obrażeń. Pójdziemy w ofensywę, a nie w defensywę. Właściwie ta ofensywa jest defensywna, ale mniejsza. Wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, o co mi chodzi. Nie, ta ostatnia fala będzie super easy. No dobra, coś nam pozostało? Więcej obrażeń, powiedzmy. Po co mi Stany? Nie żyję w Ameryce przecież. <laughs> No to zabawne żarty. Dawaj, dawaj. Bęk w ścianę. Ile pieniędzy? Dawać, dawać. Opa. W sumie rozstawiliśmy się na maksa, jak mogliśmy. To czy jeszcze możemy tutaj, ale to nie ma sensu. Relaks, moi drodzy, relaks. Jedną ręką będę się posługiwać tylko, żeby zbierać pieniądze, które bardzo sobie cenię. Money, money, money.
No i tyle. Mógłbym jeszcze tutaj się rozstawić, ale nie wiem po co. Czemu skasowali gargantuły? To są najsilniejsze zombiaki, których trzeba się bać. Nie ogarniam. I don't get it. One chyba mają pewną wytrzymałość, jeśli chodzi o zadanie pewnej ilości obrażeń zombiakom, bo znikają mi po czasie. I nie wiem czemu. I don't get it. Ale znikają. Zombiaki ich nie jedzą. Więc czemu? Nie wiem. Ach well. No ta fala była super easy. Zdecydowanie. Że pewnie by nie była, gdybym nie obrał takiej strategii, nie? No ale obrałem. Danke. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Moi drodzy, to było na tyle z serii Zagrajmy Plants vs. Zombies, rośliny kontra kwiatki. A więc tak, zostało nam jeszcze noc i dach. W nocy zagramy sobie czymś innym niż tą strategią, którą obraliśmy, ponieważ jest zbyt silna. Potem sobie przejdę tak już casualowo Survival Night, Survival Night, Survival Night i Pool bez nagrywania i zagramy sobie w Endlessa oraz oczywiście dokończymy minigierki. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!